Po zawarciu przymierza z nim będzie postępował zdradliwie, nadciągnie bowiem i umocni się z niewielkim ludem. Daniela jedenaście dwadzieścia trzy. Ten, z którym zawarto przymierze, o którym tutaj mowa, musi reprezentować tą samą potęgę, która była przedmiotem proroctwa z czternastego wersetu. Że jest to Rzym, jest pokazane ponad wszelką wątpliwość poprzez wypełnienie się proroctwa w trzech osobach, które kolejno rządziły imperium: Juliuszu, Auguście i Tyberiuszu Cezarze. Pierwszy po powrocie do twierdzy własnej ziemi w triumfie potknął się, upadł i nie został znaleziony. Werset dziewiętnasty. Drugi był poborcą podatków, panował w chwale królestwa, zginął nie w gniewie ani w boju, ale spokojnie w swoim własnym łóżku. Werset dwudziesty. Trzeci był obłudnikiem i jedną z najgorszych postaci. Królestwo otrzymał w pokoju, ale zarówno jego panowanie, jak i koniec życia cechowały się przemocą. Za jego panowania książę przymierza, Jezus z Nazaretu, został zabity na krzyżu. Wersety dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Chrystus już nigdy nie ma być złamany ani skazany na śmierć, dlatego w żadnym innym rządzie i w żadnym innym czasie nie możemy znaleźć wypełnienia tych wydarzeń. Niektórzy próbują zastosować te wersety do Antiocha i zrobić z jednego z żydowskich naczelnych kapłanów księcia przymierza, choć nigdy nie są tak nazywani. Jest to ten sam rodzaj rozumowania, który stara się uczynić rządy Antiocha wypełnieniem małego rogu z rozdziału ósmego. Cel tego jest również ten sam, mianowicie aby przerwać wielki łańcuch dowodów pokazujący, że doktryna Adwentu jest doktryną Biblii i że Chrystus jest teraz u drzwi. Ale tych dowodów nie da się obalić, łańcucha nie da się złamać. Po zabraniu nas od świeckich wydarzeń w imperium do końca siedemdziesięciu tygodni, prorok w wersecie dwudziestym trzecim przenosi nas do czasu, kiedy Rzymianie zostali bezpośrednio związani z ludem Bożym przez traktat w sto sześćdziesiątym pierwszym roku przed naszą erą. Od tego momentu jesteśmy na bezpośredniej linii wydarzeń aż do ostatecznego triumfu Kościoła i ustanowienia wiecznego Królestwa Bożego. Żydzi, ciężko uciskani przez królów syryjskich, wysłali emisariuszy do Rzymu, aby zabiegać o ich pomoc i przyłączyć się do traktatu przyjaźni i współpracy. Pierwsza Machabejska osiem, Prido dwa, sto sześćdziesiąt sześć, Juliusz Flawiusz, Dawne dzieje Izraela, tom dwunasty, rozdział dziesiąty. Rzymianie wysłuchali prośby Żydów i wydali im dekret w tych słowach. Dekret Senatu o przymierzu i przyjaźni z narodem judejskim. Nikomu spośród ludzi podległych Rzymianom nie wolno wojować przeciwko narodowi judejskiemu, ani dostarczać na taką wojnę zboża, okrętów czy pieniędzy. A jeśli ktoś napadnie Judejczyków, Rzymianie pomogą im w miarę możliwości i nawzajem Judejczycy wspierać będą Rzymian w walce, gdyby Rzymianom zagrozili napastnicy. A jeśli kiedyś naród judejski chciałby coś dodać do tego układu przymierza albo ująć coś z niego, musi dokonać się to za zgodą całego narodu rzymskiego, a cokolwiek będzie tak dodane, będzie miało moc obowiązującą. Dekret podpisali Eupolen syn Janesa i Jazon syn Eleazara, gdy arcykapłanem narodu był Juda, a wodzem brat jego, Szymon. W takich oto okolicznościach zawarto pierwszy układ o przyjaźni i przymierzu Rzymian i Judejczyków, pisze Józef Flawiusz. W tym czasie Rzymianie byli małym narodem i zaczęli pracować podstępnie z przebiegłością. Od tego momentu pewnie i szybko wznosili się na szczyt władzy.
Nieoczekiwanie wkroczy nawet do najbogatszych miejsc prowincji i uczyni to, czego nie uczynili jego ojcowie, ani ojcowie jego ojców. Łup, zdobycz i bogactwo rozdzieli między nich. Uknuje plany przeciw warowniom, ale do czasu. Daniela jedenaście dwadzieścia cztery. Przed czasami Rzymian cenne prowincje i bogate terytoria były przez narody zdobywane na drodze wojen i podbojów. Rzym miał teraz uczynić to, czego nie uczynili ojcowie ani ojcowie ojców, a mianowicie przejąć te zdobycze w sposób pokojowy. Zwyczaj wcześniej niesłyszany został teraz zapoczątkowany, gdy królowie pozostawiali swoje królestwa w spadku Rzymianom. W ten sposób Rzym wszedł w posiadanie dużych prowincji. A ci, którzy w ten sposób znaleźli się pod panowaniem Rzymu, również na tym zyskali. Byli traktowani z dobrocią i pobłażliwością. Zdobycze i łupy były rozdzielane między nimi. Byli chronieni przed swoimi wrogami i odpoczywali w pokoju i bezpieczeństwie pod egidą władzy rzymskiej. Do drugiej części tego wersetu biskup Newton podał ideę planowania z warowni, nie przeciwko. To właśnie robili Rzymianie z silnej warowni ich miasta na siedmiu wzgórzach. Ale do czasu. Bez wątpienia czas proroczy, trzysta sześćdziesiąt lat. Od którego momentu te lata miały biec? Prawdopodobnie od wydarzenia przywołanego w następnym wersecie. Potem pobudzi swoją moc i swe serce przeciwko królowi południa z wielkim wojskiem. Król południa przygotuje się do walki z wielkim i potężnym wojskiem, ale się nie oprze, gdyż obmyślą przeciwko niemu zdradę. Daniela jedenaście dwadzieścia pięć. Wersety dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery przenoszą nas od czasu sojuszu pomiędzy Żydami i Rzymianami w sto sześćdziesiątym pierwszym roku przed naszą erą do czasu, gdy Rzym stał się uniwersalnym dominium. Werset przed nami opisuje energiczną kampanię przeciwko królowi południa, Egiptowi, i godną uwagi bitwę pomiędzy wielkimi i potężnymi armiami. Czy takie wydarzenia jak te pojawiły się w historii Rzymu mniej więcej w tym czasie? Tak, chodzi o wojnę między Egiptem a Rzymem i bitwę pod Akcjum. Przyjrzymy się okolicznościom, które doprowadziły do tego konfliktu. Marek Antoniusz, Cezar August i Lepidus utworzyli triumvirat, przysięgając pomścić zabójstwo Juliusza Cezara. Antoniusz został szwagrem Augusta, żeniąc się z jego siostrą Oktawią. Następnie został wysłany do Egiptu w interesach rządowych, ale padł ofiarą uroku Kleopatry, rozwiązłej egipskiej królowej. Tak silny poczuł do niej pociąg, że w końcu poparł egipskie interesy, odrzucił swoją żonę Oktawię, aby zadowolić Kleopatrę, obdarzając ją prowincją za prowincją, aby zadowolić jej chciwość. Świętował zwycięstwa w Aleksandrii zamiast w Rzymie i jeszcze na inne sposoby znieważał lud rzymski, także August nie miał trudności w poprowadzeniu ich do wojny z wrogiem ich kraju. Wojna była rzekomo przeciwko Egiptowi i Kleopatrze, ale tak naprawdę była przeciwko Antoniuszowi, który teraz stał na czele egipskich interesów. Prawdziwą przyczyną ich sporu było według Prideaux, że żaden z nich nie mógł zadowolić się tylko połową rzymskiego imperium. Ponieważ Lepidus został usunięty z triumviratu, to teraz zostało ich dwóch, a każdy z nich zdeterminowany, aby posiąść całość, poświęcając ofiary wojenne.
Antoniusz zebrał swoją flotę w Samos, pięćset okrętów wojennych o niezwykłych rozmiarach i budowie, mających kilka pokładów jeden nad drugim, z wieżami na rufie, tworzących imponujący i potężny szyk. Te statki mieściły dwieście tysięcy piechoty i dwanaście tysięcy koni. Królowie Libii, Cylicji, Kapadocji, Paflagonii, Kommageny i Tracji byli tam osobiście, a ci z Pontu, Judei, Likonii, Grecji i Macedonii wysłali swoje wojska. Świat rzadko kiedy widział wspanialsze widowiska militarne niż ta flota okrętów bojowych, która rozpostarła swoje żagle i ruszyła na łono morza. Prześcigając wszystko we wspaniałości, płynęła galera Kleopatry, jak pałac złota pod chmurą purpurowych żagli. Jej flagi i wstęgi trzepotały na wietrze, a trąby i inne wojenne instrumenty sprawiały, że niebiosa rozbrzmiewały nutami radości i triumfu. Antoniusz podążał blisko za nią w niemal równej okazałości galerze. Żwawa królowa, odurzona widokiem szyku bojowego, krótkowzroczna i próżna, na czele swego niesławnego oddziału eunuchów, bezmyślnie zagroziła rzymskiej stolicy zbliżającą się ruiną. Cezar August z drugiej strony był mniej pompatyczny, ale bardziej konkretny. Miał o połowę mniej statków i tylko osiemdziesiąt tysięcy piechoty. Ale wszystkie jego wojska były wyselekcjonowane, a na pokładzie jego floty byli tylko doświadczeni marynarze. Antoniusz natomiast, nie mogąc znaleźć odpowiednich marynarzy, musiał obsadzić swoje statki rzemieślnikami każdej klasy, ludźmi niedoświadczonymi, którzy w czasie bitwy sprawiliby więcej kłopotów niż prawdziwej służby. Przygotowania zajęły sporo czasu, więc Cezar zebrał swoje wojska w Brundisium, a Antoniusz w Korkyrze, aby przezimować aż do następnego roku. Jak tylko pogoda pozwoliła, obie armie rozpoczęły działania zarówno na morzu, jak i na lądzie. Floty wpłynęły do Zatoki Ambrakijskiej w Epirze, a siły lądowe zostały rozmieszczone na obu brzegach w otwartym polu. Najbardziej doświadczeni generałowie Antoniusza doradzali mu, aby nie ryzykował bitwy morskiej z niedoświadczonymi marynarzami, ale aby odesłał Kleopatrę z powrotem do Egiptu i natychmiast pośpieszył do Tracji lub Macedonii i powierzył dowodzenie swoim doświadczonym w boju siłom lądowym. Lecz Antoniusz, ilustrując stare porzekadło quem Deus vult perdere, prius dementat, kogo Bóg chce zniszczyć, wpierw czyni szalonym. Zakochany w Kleopatrze chciał jedynie spełnić jej pragnienia. A ona, ufając jedynie pozorom, uważała swoją flotę za niezwyciężoną i doradzała natychmiastowe działanie. Bitwa została stoczona drugiego września trzydziestego pierwszego roku przed naszą erą u wejścia do Zatoki Ambryjskiej w pobliżu miasta Akcjum. Świat był stawką, o którą grali Antoniusz i Cezar. Wygrana nie była przesądzona, jednak ostatecznie została ustalona przez oddziały Kleopatry. Przestraszona gwarą bitewną uciekła, gdy nie było jeszcze zagrożenia, i pociągła za sobą całą flotę egipską. Antoniusz, zaślepiony pożądaniem, podążał za nią, oddając zwycięstwo Cezarowi. Gdyby jego egipskie wojsko pozostało mu wierne, gdyby sam zachował wiarę i męstwo, zwycięstwo mogło być po jego stronie. Bitwa ta bez wątpienia wyznacza początek czasu, wspomnianego w wersecie dwudziestym czwartym. A ponieważ w tym czasie plany miały być uknute z warowni, z Rzymu, należy stwierdzić, że pod koniec tego okresu ustanie zachodnia supremacja lub nastąpi taka zmiana w imperium, że miasto to już nie będzie uważane za siedzibę rządu.
Od trzydziestego pierwszego roku przed naszą erą czas proroczy lub trzysta sześćdziesiąt lat doprowadziłoby nas do trzysta trzydziestego roku naszej ery. I dlatego warto zauważyć, że w tym samym roku Konstantyn Wielki przeniósł siedzibę imperium z Rzymu do Konstantynopola. Encyklopedia Americana, artykuł Konstantynopol. Ci, którzy jedzą jego chleb, zniszczą go, gdy jego wojsko najedzie jak powódź i padnie wielu zabitych. Daniela jedenaście dwadzieścia sześć. Przyczyną obalenia Antoniusza było zdezerterowanie jego sojuszników i przyjaciół, tych, którzy jedli mu z ręki. Najpierw Kleopatra, jak to już opisano, nagle wycofała się z walki, zabierając ze sobą sześćdziesiąt okrętów. Następnie armia lądowa, zdegustowana zauroczeniem Antoniusza, przeszła na stronę Cezara, który przyjął ich z otwartymi ramionami. Po trzecie, gdy Antoniusz przybył do Libii, odkrył, że siły, które tam pozostawił pod dowództwem Skarpusa, by pilnowały granic, również opowiedziały się za Cezarem. Po czwarte, będąc ściganym przez Cezara aż do Egiptu, został zdradzony przez Kleopatrę, a jego siły poddały się Cezarowi. Obaj królowie w swoich sercach będą mieli złe zamiary i przy jednym stole będą mówić kłamstwa, ale to się im nie uda, gdyż koniec będzie w jeszcze innym wyznaczonym czasie. Daniela jedenaście dwadzieścia siedem.